Lwy drogie, ktoś was może pospieszać i mówić wam, że już jest czas na coś. No i trzeba będzie się za coś zabrać, moje drogie lwy, nawet jeżeli wam to nie, podo- nie podoba się, nawet jeżeli chcielibyście rzucić to, czym się macie zajmować, ale jeżeli tak byście zrobili, to to będzie niedojrzałe. Hmm? Nie ma co tak wywalać, wywalać, wywalać tego, co, czym powinniście działać. Jakbyście byli tacy młodzi, tak byście chcieli rzucić czymś i powiedzieć, ja już tego nie potrzebuję, ja z tym robić nic nie będę, to byłoby niedojrzałe. Taka postawa gdzieś się może ujawnić, ale uważajcie na to, bo paź różdżek jest tutaj odwrócony, no i mogą być różne konsekwencje i różnie może być, bo fortuna kołem się toczy i raz na wozie, raz pod wozem. Może być tak, że początkowo będziecie mieli szczęście, ale potem może się dziać naprawdę sporo, jeżeli byście tak rzucili. No ale może coś tutaj rzucicie faktycznie, albo ktoś dla was ważny i to będzie całą garść, cały szereg różnych konsekwencji powodowało. Hmm? Ale, ale pomimo tego, że czuję wewnętrznie, że coś chce mi odradzić wam rzucenie czegoś, pozbycie się jakiegoś rodzaju działania, to coś mi mówi, że to nie jest całkiem takie negatywne. Ale chyba lepiej by było dla was, gdyby ktoś inny coś rzucił. Hmm? Bo jeżeli ktoś inny coś rzuci, to, to wtedy jakoś będzie to pozytywniejsze dla was, tak czuję. Hmm? Nawet jeżeli gdzieś tu będą kłótnie, ktoś coś zostawi, ktoś albo zagłębi się w swoim, w swojej izolacji, albo z niej wyjdzie. Może ktoś znów będzie chciał złapać jakieś uzależnienie, wyjść w jakieś uzależnienie, albo się z niego wyzwoli.
może się zatopić w emocjach, wyjść z poczucia braku lub już całkiem się w tym poczuciu braku zatrzymać za zamkniętymi drzwiami. Ale w tym rzuceniu czegoś, częściowo fortunnym, a częściowo może niefortunnym, może niefortunnym dla kogoś innego, jest ktoś, kto siedzi i ma oko na wszystko i jest kimś, kto jakby rozdaje, może nie rozdaje karty, bo karty można rozdawać, ale te karty jak są potasowane, to nie bierze się... Osoba, która rozdaje karty dosłownie na przykład gdzieś w takich hazardowych sprawach, to może czasem nie brać udziału w rozgrywce. I czuję, że w waszym życiu jest ktoś taki, kto nie do końca bierze udział w rozgrywce. Mimo że wydaje się, że ma na nią jakiś wpływ, ale de facto nie ma za bardzo wpływu na tę rozgrywkę, jeżeli tylko rozdaje karty. Niby ma coś w rękach, ale to szczęście, to koło losu jest decydujące, nawet jeżeli jest to ktoś, kto postanawia tym wszystkim pozarządzać, ktoś, kto bardziej gra w szachy niż w karty. W kartach potrzebne jest więcej szczęścia, w szachach więcej trzeba mieć w głowie. Hm. Moi drodzy, im bardziej, im dłużej na to patrzę, tym mam większe poczucie, że ktoś gdzieś trochę nierozsądnie porzuci taki, a nie inny rodzaj działania. I albo to jest ktoś młody, albo ktoś, kto zachowuje się, jakby był młodszy niż jest. A nawet jeżeli jest młody, to to nie jest taki taniec młodości. Mówimy, młodość ma swoje prawa i tak dalej, tylko nierozsądek w działaniu. Hmm? Ale to nie jest ktoś, po kim będziemy się spodziewali jakiegoś szczególnego rozsądku.
No nie, to nie jest ktoś taki, po, po kim możemy się spodziewać. Lwy, może się zdarzyć tak, że w pewnym momencie nie będziecie mieli pytań. Powiecie, ja już nie mam pytań, ale co dla mnie masz? I komuś tak możecie powiedzieć. I co możecie wtedy uzyskać po tym, jak powiecie, czy może pomyślicie te słowa. Wyjście z izolacji, wyjście z żalu i koniec podziału dóbr, rozdawnictwa, zwrócenie się w stosunku, w stosunku, zwrócenie się w stronę osób, które są powiązane ze sobą i mają różne kontakty. Jakby były takie ustosunkowane, czasem się mają tu kogoś znają, tam kogoś znają, tam. I można zrzucić coś z siebie, już przestać szukać tej prawdy, jakby się trochę odkryć. Ktoś może się odkryć, moi drodzy, kto zakrywał się i może trochę chował, ale nie ze strachu, tylko z potrzeby poszukiwania światła w samotności. I może już ma wystarczająco dużo tego światła i chce też, żeby to światło dosięgnęło jego czy jej. I część mogła być zakryta, część tej osoby mogła być niewidoczna, a teraz może ta osoba zechcieć bardziej się odkryć.
Rada dla Was. Uważajcie na niedojrzałe myślenie i na myślenie osób młodszych od Was i mniej doświadczonych i na ich komunikację. I uważajcie na kolejną garść różnych spraw, które się z tym wiążą. O czym może być to myślenie? O tym, kto pomaga emocjonalnie, ale jest jakby niezauważalny. Gdzie rozwiązany był dylemat, jaki nowy pomysł, gdzie jest uczuciowość w najczystszej postaci, kto zarządza działaniem i komu brak kasy i wartości. Drogie lwy, coś mnie tak kusi, żeby wyciągnąć wam kartę z talii, którą kupiłam. Ho, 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 ho. I tak. I tak może się zdarzyć, że ktoś wyciągnie coś, co ma od bardzo dawna, czym działał kiedyś, czasem do tego wracał, czasem coś mogło być jakby w ogóle nieruszane. I o co chodzi? To może być coś związane z naczyniami, coś związane z parą, z wodą, ze światłem, z obmywaniem się czystością, z owocami, z błyszczeniem, ale z niepatrzeniem na ten połysk. To może być srebro, to może być złoto, to może być połączenie srebra ze złotem. To może być element związany z uczuciami, ale też z taką wartością, którą można się pochwalić. To mogą być elementy związane z matką i z ojcem, ze słońcem i z księżycem, które łączą coś w jedno. I to jest coś, na co można patrzeć, czemu się można przyglądać. Może to być też ktoś.
I to jest coś, co rosło długo, miało związek z jakimś wzrostem, swobodnym, naturalnym wzrostem. Aż sama jestem ciekawa. Hmm? Wszystkiego dobrego, lwy. A teraz czas na panny. Lwy drogie, uważajcie, żeby nie zapomnieć o uczuciach i o emocjach, bo może się zdarzyć tak, że na chwilę o nich zapomnicie, w jakim zakresie, ale zaraz potem sobie przypomnicie, zaraz trzeba się tym jeszcze zająć i co to za uczucia na, na yy, wrzesień. W sumie tak bardzo się wam nie dziwię, że chcieliście może zapomnieć o tych uczuciach, bo ja tu widzę, że mamy zawiść. Nie. Może się wam wydawać, że tu chodzi o zawiść, ale tu chodzi o nienawiść. O jakąś nienawistność, jakby ktoś chciał pięścią serce roz, rozłupać. A serce to jest wasz organ. Hmm? Nie chcecie o tym za bardzo myśleć albo zapomnieliście już o tym. Taka emocja, ten, taka emocja gdzieś, gdzieś, gdzieś tu próbuje w waszym wrześniu być. Wrogi, mściwy, złośliwy. Kto? Dlaczego? Kto tu? Kto? Kto? Dwie opcje. Ktoś, kto ma problem z wypowiadaniem się i najprawdopodobniej jest to kobieta. Z jednej strony niby potrafi kreatywnie się wypowiadać, ale z drugiej strony czasem robi to trochę za ostro. I tak patrzy na to i to mogą być właśnie te uczucia. Z drugiej strony może być ktoś, kto coś ukrywa, nie wszystko mówi i ktoś, kto był w dużym lęku, ale jakoś się z tego mógł wyswobodzić. A ta druga emocja, W waszym życiu ktoś patrzy na zegarek. Jest trochę znudzony. Trochę obojętny, apatyczny, znużony. Mhm. Czy mała rada odnośnie tych wszystkich emocji. Przestajcie się, cię... Tylko jedno powiedzcie. Nie za dużo. Nie wahajcie się. Przemyślcie to, co mówicie i to powiedzcie. Mhm.